I tutaj Państwo macie jak gdyby taką strukturę opracowaną poszczególnych typów. Tak? Także trzeba wiedzieć, że a co zrobić, kiedy nie ma jak gdyby typu kodowego? No to idziemy i interpretujemy po najwyższej skali i pasmami, tak? Każda skala ma pewne kontinuum i możemy właśnie korelaty behawioralne zachowań, postaw, no, przypisywać danym wynikom, bo to jest dla nas jak gdyby istotne i to jest siła MMPI, że możemy tym wynikom przypisać jakieś właśnie zachowania, jeśli one przekraczają powyżej 65 tenów, jakieś objawy, trudności i tak dalej. I tu są, tak jak w strategiach interpretacyjnych, pokazane sugestie diagnostyczne, w jakim kierunku możemy tutaj określać, czego możemy się spodziewać w terapii i tak dalej. W związku z tym tu co należy jeszcze zweryfikować, sprawdzić, czyli takie jak gdyby superwizja tego, co właśnie ten profilogram tego MMPI nam mówi. Oczywiście te typy kodowe nie wchodzą jak gdyby w kontekst stylu odpowiadania, bo nie taka jest tutaj rola. My te style odpowiadania i to, czy możemy interpretować profilogram, no rozstrzygamy na pierwszym etapie i w ten sposób, który Państwu wskazywałem. I to są właśnie te wszystkie typy kodowe od tych właśnie nerwicowych, psychopatycznych, po te właśnie profilogramy, które mają osoby z psychozami, maniakalno-depresyjnymi. To wszystko jest w tych typach kodowych zamieszczonych. One też są doskonalone z czasem, dlatego zachęcam Państwa w literaturze, żeby się z nimi zapoznawać. I tak jak Państwu mówiłem, no, mamy najwięcej tych profilogramów 2, 3, 1, 2, 2, 4. No pewne jak gdyby wyniki badań, jeśli się robi ich nie jedno na rok, no to wtedy badacze wiedzą, że ten będzie właśnie w kierunku nerwicy, ten będzie w kierunku psychozy, bo taka jest natura. Jeśli się tam bada po 3-4 badania na dzień, no to wtedy się gromadzi ten rodzaj wniosków. Także zachęcam Państwa do tego, żeby właśnie korzystać, żeby opierać się na typach kodowych, że one przez niektórych badaczy są po macoszemu traktowane, natomiast w literaturze poświęcono im wiele uwagi, wiele badań. Oczywiście jest takim, no właśnie tutaj zastrzeżeniem, na ile ta przekładalność, na ile jak gdyby tutaj te grupy no, będą dla naszego indywidualnego badanego tutaj przydatne i to podwyższenie, niepodwyższenie, dobre określenie bądź nie, będzie nam tutaj rozstrzygało pewne kwestie dotyczące zachowań. Oczywiście są też typy trzykodowe, tak? To się bierze trzy najwyższe wyniki w profilogramie i porównuje się i patrzy, jaki jest ten czwarty, tak? To znaczy tutaj co do rangi wyniku.